Lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Astronomowie dostrzegają trzy I Atlas, zaledwie trzeci obiekt międzygwiezdny kiedykolwiek widziany, pędzący do naszego Układu Słonecznego z niemożliwą prędkością. Ale kiedy teleskop Jamesa Webba wykrywa stałe, pulsujące świecenie pochodzące z jego rdzenia, światło, którego nie powinien emitować żaden prosty kamień, wszystko się zmienia. Jasność obiektu potrajania, oczekiwane wartości przy zerowym ogonie komety lub migotaniu. Jego rotacja stabilna jak mechanizm zegarowy. Potem przychodzi szok. Wiele zespołów potwierdza termiczne bicie serca pulsujące co kilka godzin i kaskadę dziwnych sygnałów radiowych, które nie pasują do żadnego znanego procesu naturalnego. Jeśli to prawda, może to być pierwszy dowód czegoś zbudowanego, a nie narodzonego, zmierzającego ku nam właśnie teraz. Więc czym jest trzy drugi Atlas i dlaczego jego przybycie sprawia, że najlepsi naukowcy świata żądają odpowiedzi? szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Głęboko w strumieniu danych z kosmicznego teleskopu Jamesa Webba grupa operatorów spektrografu M I R oznaczyła coś, co się nie zgadzało. Pierwsze kratki podczerwone trzech i pokazały skoncentrowane świecenie w rdzeniu obiektu. Nie rozproszoną mgłę, nie rozproszoną komę, tylko ścisłe, izolowane źródło wystarczająco jasne, aby przewyższyć otaczający pył. Odczyty przyszły czyste, bez oznak błędu instrumentu lub zanieczyszczenia rozbłyskiem słonecznym. Na surowych wykresach sygnatura cieplna się wyróżniała. Rozgrzany do białości rdzeń zanikający w kolorowe pasma. Wszystko skupione na jądrze, którego żaden teleskop nie mógł faktycznie rozróżnić. Zespół Webba, prowadzony przez starszego naukowca instrumentu, doktor Lenę Marovich, sprawdził dzienniki kalibracyjne. Następnie ponownie przeanalizował liczby. Emisja była stała, utrzymując się na poziomach trzy razy wyższych niż przewidywał jakikolwiek model dla obiektu tej wielkości i odległości. Nie było ogona, nie było migotania, tylko ustalony, niezachwiany latarnia morska. Wewnętrzny czat zespołu zapełnił się pytaniami. Czy to było wydzielanie gazów, czy coś zupełnie innego? Sprawdzenia archiwów rozpoczęły się natychmiast. Dane Hubble'a i TESS z początku lata wskazywały na aktywny obiekt już świecący daleko poza orbitą Jowisza, na długo przed tym, jak światło słoneczne mogło wyzwolić normalną aktywność kometarną. Ale nic w tych zapisach nie dorównywało jasności lub intensywności nowych obrazów Webba. Dla operatorów było jasne, że to nie było rutynowe odkrycie. Ciepło pochodziło z głębiny, a nie z oświetlonej słońcem powierzchni. I cokolwiek to zasilało, zwyczajne zasady się nie stosowały. Zespoły przeglądu optycznego prowadzone przez grupę Atlas w Chile i analitycy w Hubble'u rozpoczęli własną rundę sprawdzeń. Ja? Pierwszym problemem była jasność. Według każdej standardowej metryki trzy drugi Atlas świecił prawie trzy razy intensywniej niż oczekiwano dla ciała jego szacunkowej wielkości i odległości. Studia krzywej światła wykreślone przez tygodnie pokazały stałą, niezmienną produkcję. Żadnych spadków, żadnych wzrostów, żadnych dowodów migotania zwykle powodowanego strumieniami gazu lub nierównymi powierzchniami. Dla porównania, Typowe komety jaśnieją i przygasają, gdy się kręcą, ich lodowe skorupy wydzielają gazy w napadach i zatrzymaniach. Tutaj wzorzec był prawie płaski, z zmierzonym okresem rotacji około sześciu godzin, wystarczającym do ujawnienia jakiejkolwiek większej aktywności powierzchniowej. Ale nic się nie pojawiło. Wysokorozdzielcze obrazy Hubble'a szukały klasycznego ogona, strumienia sygnalizującego przemianę lodu komety w parę. Zamiast tego obiekt był owinięty w ciasny kokon w kształcie łzy, bardziej całun niż ogon. Analitycy zauważyli, że nawet w odległości sześciu jednostek astronomicznych od Słońca, gdzie światło słoneczne jest słabe i większość komet leży uśpiona, trzy i Atlas był już aktywny, świecąc na tle czerni. Żaden model ogrzewania słonecznego ani standardowego wydzielania gazów nie mógł wyjaśnić intensywności lub czasu. Te sprzeczności pozostawiły zespoły optyczne z zagadką. Ciało zbyt jasne, zbyt stabilne i zbyt samowystarczalne, aby pasować do jakiejkolwiek znanej kategorii. Zwyczajne zasady komet się nie stosowały. Dla badaczy następny krok był jasny. Jeśli światło nie pochodziło z powierzchni, być może odpowiedź leżała głębiej w środku. Analitycy podczerwieni zespołu Webbowego rozpoczęli sekcję danych szeregu czasowego, szukając jakiegokolwiek znaku wzorca w cieple lejącym się z rdzenia trzech i Atlas. To, co przyciągnęło ich uwagę, to nie tylko intensywność, ale jej rytm. Co cztery godziny centralne świecenie pęczniało i zanikało w powolnym, celowym cyklu. Puls był niezaprzeczalny. Stały, prawie mechaniczny, z energią osiągającą szczyt w sercu i promieniującą na zewnątrz w falach. Żadnego przypadkowego migotania, żadnego chaotycznego wybuchu. Dzienniki danych zapełniły się znacznikami czasowymi, każdy oznaczający wzrost i spadek, który powtarzał się z niesamowitą precyzją. Doktor Alina Marowicz i jej grupa zmapowały odstępy względem rotacji obiektu i parametrów orbitalnych, szukając naturalnej przyczyny. Nic się nie zgadzało. Ciepło nie śledziło cech powierzchniowych ani wejścia słonecznego. Pulsowało z głębi, nienaruszone przez zmieniający się kąt światła słonecznego czy odległość od Słońca. Dla operatorów webowych wyglądało to mniej jak wydzielanie gazów komety, a bardziej jak bicie serca czegoś skonstruowanego. Obserwatoria radiowe od Kalifornii po Afrykę Południową nastroiły swoje macierze na trzy dwa Atlas, szukając jakiegokolwiek śladu aktywności elektromagnetycznej poza optyczną i podczerwienią. Macierz teleskopów Allen, prowadzona przez doktor Kavitę Ralph, rozpoczęła przesiewanie godzin danych szerokopasmowych. Od filtrowania szumu tła i przelewania satelitarnego zespół wyizolował coś, co nie należało. Słaby puls wąskopasmowy, powtarzający się co cztery godziny, niezachwiany w swoim rytmie. Analiza Fouriera potwierdziła wzorzec. Stabilna fala nośna ostro odcinała się od statyki z powtarzaniem zbyt precyzyjnym, Dla przypadkowego szumu kosmicznego. Przez kilka nocy puls utrzymywał się stabilny, jednak jego czas dryfował w synchronizacji ze zmianami wiatru słonecznego, pasując do fluktuacji śledzonych przez monitory pogody pogody kosmicznej. Niezależne zespoły w MeerKAT i Effelsberg zweryfikowały sygnał, wykluczając lokalne zakłócenia i źródła ziemskie. Uporczywość pulsu, jego subtelne zmiany środowiskowe i jego replikacja między półkulami zmusiła do otwarcia nowego pytania. Czy to był naturalny proces, czy celowa transmisja od czegoś świadomego swojego otoczenia? W połowie sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego anomalia się pogłębiła. Transmisja na żywo Webba złapała nagły rozbłysk. trzy dwa przez Atlas rozjaśnił się o prawie czterdzieści procent w mniej niż godzinę. Satelita testowy, wciąż śledzący z orbity ziemskiej, potwierdził skok. Każdy teleskop skierowany na obiekt zarejestrował ten sam wzrost. Nie tylko w świetle widzialnym, ale w produkcji cieplnej. Na krótkie okno obiekt promieniował, jakby coś w środku się włączyło. Potem, tak samo szybko, liczby się ustabilizowały, ale na nowej, podwyższonej linii bazowej. Uwaga przesunęła się na orbitę. Marco Micheli i zespół E S A obiektów bliskich Ziemi uruchomili zaktualizowane modele. Przewidywana ścieżka obliczona z miesięcy danych nie pasowała już do rzeczywistości. Zamiast dryfu pasywnego, trzy I Atlas skręcił swoją trajektorię, zginając się bliżej płaszczyzny Układu Słonecznego. Grupa Michellego debatowała przyczynę. Wydzielanie gazów, błąd pomiaru czy coś mniej znajomego. Przyspieszenie nie pasowało do żadnego znanego zachowania komety. Po raz pierwszy dane wskazywały na manewr z rozbłyskiem i zmianą kursu zablokowanymi razem w dziennikach. Pytanie teraz naciskało mocniej. Jaki rodzaj obiektu zmienia kurs w połowie lotu? I dlaczego tutaj, na skraju ekliptyki? osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Instrument N I spektrografu Webba przekazał pałeczkę spektroskopistom. Grupa Kerry Lees w Johns Hopkins objęła prowadzenie, przeglądając surowe spektra z trzech I Atlas. Zwyczajne markery kometarne, lód wodny, dwutlenek węgla, były obecne, ale nałożone na jej górze siedziała zagadka. Kilka linii absorpcyjnych odmówiło dopasowania do jakiegokolwiek znanego katalogu. Profil odbicia wskazywał na stopy metaliczne, niektóre echujące pierwiastki ziem rzadkich znajdowane tylko w zaawansowanej produkcji tutaj na Ziemi. Zakopane w danych, garść cech wyrównanych z teoretycznymi materiałami kwantowymi, strukturami opisanymi w pracach fizycznych, ale nigdy nieobserwowanymi w naturze. Dla zespołu dowody wskazywały z dala od przypadkowej chemii kosmicznej i ku czemuś, co wyglądało przynajmniej na papierze skonstruowanemu. Pod koniec sierpnia dostęp do surowych strumieni teleskopowych zaczął się zacieśniać. Wewnętrzne memoranda z NASA i E S A odnosiły się do nowych protokołów danych powołujących się na bezpieczeństwo planetarne. Grupa robocza SETI prowadzona przez anonimowego koordynatora debatowała, czy transmitować sygnał matematyczny ku drugiemu. Po napiętemu głosowaniu wiadomość została wysłana. Liczby pierwsze, układ okresowy i podstawowe stałe. siedemdziesiąt dwie godziny później przybyła odpowiedź wąskopasmowa. Czas do sekundy. Puls powrotny był zniekształcony.
Ale jego wzorzec pasował do oryginalnego okna transmisyjnego. Urzędnicy agencji zablokowali dane, przekierowując komunikację do kanałów tajnych. Na zewnątrz spekulacje wzrosły. W środku atmosfera przesunęła się od ciekawości ku czemuś bliższemu ostrożności. W augustowej debacie Pierfa A U cztery wiodące modele: strumienie wydzielania gazów, ogrzewanie radiogenne, rozpraszanie pyłu i błędy oszacowania masy zostały przetestowane i uznane za niewystarczające. Żaden nie mógł wyjaśnić pełnego łańcucha anomalii. Teraz, zbliżającym się wrześniowym przelotem, odliczanie trwa. Każdy instrument będzie obserwował, mając nadzieję na dane, które w końcu rozstrzygną pytanie. szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku kosmiczny teleskop Jamesa Webba zarejestrował trzy Atlas emitujący światło podczerwone, trzy razy jaśniejsze niż przewidywały modele dla jego wielkości. W ciągu następnych tygodni zespoły udokumentowały scentralizowaną, pulsującą sygnaturę cieplną, powtarzający się sygnał radiowy i nagły czterdziestoprocentowy rozbłysk, który zbiegł się ze zmianą w jego trajektorii. Fakty potwierdzone przez T E S S, Hubble'a i dane orbitalne Europejskiej Agencji Kosmicznej. Analiza spektroskopowa ujawniła stopy ziem rzadkich i linie absorpcyjne nieznane w obecnych katalogach. Pomimo wielokrotnych niezależnych przeglądów, naturalne wyjaśnienia takie jak wydzielanie gazów, rozpad radioaktywny i rozpraszanie pyłu zostały wszystkie wykluczone przez panel debatowy Międzynarodowej Unii Astronomicznej. Na koniec września dwa tysiące dwudziestego piątego jego najbliższe podejście jest nieuchronne, z głównymi obserwatoriami przygotowującymi się do bezpośredniego badania. To co jasne, trzy I Atlas rzuca wyzwanie każdemu obecnemu modelowi obiektów międzygwiezdnych i jego następny przelot obok Ziemi będzie decydującym momentem dla nauki planetarnej.